Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym dzisiaj przedstawić nowy nabytek garażowy, lampę Verke. Według producenta powinna dać 1000 lumenów, 10 W, 4 magnesy, właśnie trzyma się na jednym z nich. Tutaj są regulowane te właśnie podpory. Można sobie ją zamocować, a gdzieś powiedzmy tutaj. O. I całkiem, całkiem dobrze się to trzyma. Ma dwa tryby świecenia. Pierwszy jasny i drugi trochę ciemniejszy. Zaraz idziemy ją przetestować w nocy. Zrobimy teraz próbę świecenia. Tyk. Powiem Wam, że rozmiarowo nie spodziewałem się, że będzie taka duża, ale z drugiej strony no daje naprawdę dużo światła. Tutaj z tyłu mamy wskaźnik naładowania baterii. W komplecie dołączona jest również ładowarka samochodowa plus ładowarka sieciowa. Zaletą na pewno jest wszechstronna możliwość montażu. Można sobie ugiąć praktycznie pod każdym kątem i magnes jest na tyle silny, że ją utrzyma. Oprócz tego są haczyki montażowe, więc można sobie tą lampę zwyczajnie powiesić. Pokażę jeszcze tutaj te magnesy mocujące.
Cała lampa ma wysokość 50 cm, łącznie z łapkami. Tak z czystej ciekawości chciałem jeszcze zobaczyć, jakiej produkcji jest ta lampa. Okazuje się, że to polska firma, co mnie bardzo cieszy. Koszt tej lampy to 130 zł. Może nie była najtańsza, ale z drugiej strony byle przeciętna lampa warsztatowa kosztuje około 70 zł i oferuje tak naprawdę 250 lumenów. Tutaj mamy 4 razy tyle, więc myślę, że mimo wszystko warto. Chociażby ze względu na te uchwyty montażowe, ponieważ to się nadaje do montażu właściwie wszędzie. A tak samo dobrze leży w łapie, także naprawdę polecam, jeśli ktoś coś robi przy silniczkach, czy pod samochodem, czy do kanału. Bardzo fajna rzecz. Co do opisu samej aukcji, proszę bardzo. Towar nowy, nieużywany, co jest przecież najważniejsze. Zestaw ładowareczki, łapy i cały opis techniczny, jeśli kogoś to interesuje. Także uważam, że to była dobra inwestycja.